Cześć, pozdrawiam fanów i oglądających. Miłej niedzieli, jeśli oglądacie to w niedzielę. Yy, chcę ogłosić, że wszyscy się podśmiewują z Chajzera, a on odniósł sukces zarówno na Żoliborzu, jak i na Ursynowie. Dzienny obrót yy, z jednej budki to jest około pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy dziennie. Więc księżu, księżulo może buty czyścić Chajzerowi, bo na pewno nie osiąga takich wyników yy, finansowych. Przypomnę, że teraz z dwóch budek to jest około stu tysięcy yy, dziennie obrotu. Yy, swoim pracownikom płaci, nie wiem, trzydzieści złotych za godzinę, dwadzieścia siedem, więc yy, jak odliczy różne koszta, to wyjdzie mu, nie wiem, na czysto około siedemdziesięciu tysięcy yy, dziennie, więc no myślę, że w-, nawet w T V N takich pieniędzy nie zarabiał jak teraz, więc yy, no trzeba ogłosić, że jednak Chajzer po wielu upadkach yy, z Subwayem czy tam z kawiarnią śniadaniową odniósł sukces yy, z kebabami. Dziwię się, że jeszcze yy, nikt tego nie zauważył. Do usłyszenia, hej, w następnym odcinku. Cześć!